Przez to, że w Polsce brakuje lekarzy, to ceny ich usług horrendalnie rosną. A polscy politycy, zamiast skupić się na tym, żeby lekarzy było więcej, to myślą, że dosypywanie pieniędzy do tego systemu sytuację poprawi. I nawet nie zadali sobie pytania, dlaczego tych lekarzy jest mało. Przyczyny są zasadniczo dwie. Pierwsza. Medycyna to jest jedyna dziedzina nauki, w której są ustawowe ograniczenia liczby przyjęć na studia medyczne. One są spowodowane na przykład tym, ile szpitale mogą wykształcić lekarzy. Natomiast czy ktoś przez 20 lat zastanawiał się, czy te limity odzwierciedlają stan rzeczywisty? Ponieważ dzisiaj stoimy przed wyborem. Albo dopuścimy więcej osób na studia medyczne i być może one będą słabiej wykształcone, ale będą, albo pacjenci będą 3 lata czekali na operację i być może zachowają swoją nogę, albo niestety za 2 lata będą musieli mieć amputację. I zadajcie sobie pytanie, czy wolelibyście mieć operację za pół roku przez młodego lekarza, który być może jest gorzej wykształcony, albo poczekacie 3 lata do lekarza, który na rynku jest 20, 30, 40 lat i nie wiadomo, czy do tej operacji wasza noga będzie musiała zostać amputowana. A druga przyczyna jest taka, że lekarze w Polsce nie mogą robić specjalizacji, w związku z czym, żeby ją zrobić, wyjeżdżają za granicę, za granicą robią specjalizację i często tam zostają. A dlaczego w Polsce nie mogą robić specjalizacji? Ponieważ jeżeli lekarzy jest mniej na rynku, to wtedy mogą dyktować wyższe ceny. To jest proste i logiczne, w każdej branży to tak działa. Jeżeli ja jako sprzedawca wykształcę sobie młodego sprzedawcę na stanowisko obok, to część klientów, która przychodzi do nas do salonu, będzie szła do niego, w związku z czym ja stracę część mojego zarobku. I tak samo jest u lekarzy. Lekarzom się nie opłaca kształcić młodych lekarzy, ponieważ będą im zabierać pacjentów i będą powodować, że nie będą mogli tak bardzo windować swoich cen. Ale to, że lekarzom się to nie opłaca, to znaczy równocześnie, że społeczeństwu się to opłaca. I dlaczego kasta lekarzy ma dyktować warunki, jak ma funkcjonować służba zdrowia w naszym kraju? Przecież to jest chore i to nie może tak działać. Dlatego Konfederacja mówi jasno, trzeba pozwolić młodym ludziom się kształcić w kierunkach medycznych i trzeba pozwolić młodym lekarzom robić specjalizację w Polsce. Nawet kosztem tego, że jakiś lekarz zostanie oddelegowany do nauki młodych lekarzy. No ale co w tej sytuacji? Przecież jak oddelegujemy lekarzy do tego, żeby kształcili innych, spowodujemy, że część operacji przesunie się w czasie. I ostatnio jak byłem w radiu, to redaktor się mnie zapytała, czy Konfederacja nie jest przeciwna sprowadzaniu lekarzy z zagranicy. Oczywiście, że nie, tylko niech ci lekarze się uczą języka polskiego, bo lekarz musi mieć kontakt z pacjentem, musi dokładnie dokonać diagnozy i zrobić dokładny wywiad. A dzisiaj w Polsce mamy problem z tym, że często lekarze, którzy do nas przyjeżdżają, nie znają języka polskiego w stopniu komunikatywnym i w takim stopniu, żeby się dogadać w takich szczegółowych przypadkach jak czyjaś sytuacja zdrowotna. W związku z czym Konfederacja nie jest przeciwna sprowadzaniu lekarzy z zagranicy, ale Konfederacja mówi jasno, jeżeli chcesz leczyć w Polsce, to masz znać język polski. Zostaw lajka i obserwuj. Do następnego.